Witam was bardzo serdecznie z tej strony Kajeko, a gramy dzisiaj w to, w Skywarsy.
Elo, elo.
Cześć! Siemanie, Luiska Harek, dzisiaj pogramy sobie w Skywarsy.
Jest z wami Korni.
Jest, jest z nami, jest ze mną
Ale gra w FIFA. Korni.
Ja.
Ale gra w FIFA, a nie w jakieś tam...
Trafi.
Majka.
Kapi Ziom i Kajeko.
Ja.
Dobra, to którą arenkę wybieramy? Jesteśmy na B C S Hubie i dzisiaj będziemy grali sobie w Skywarsy. No? Jaką arenkę?
Czekaj, kto jest obok mnie?
Bajka dwa, bajka dwa, wejdźcie baj, bajka dwa.
Kapi, chodź tu, zniszcz go, ja go strzelę.
Zniszczyłem gościa.
Oni grają na jakiejś arence. Ich to kurna wali. Ej, no weźcie no!
Jaka lama z Maciek, jaka lama z niego.
Kurde. Chodź tu.
Nie róbcie siary, Harek nagrywa.
Ja też nagrywam.
Kajeko też nagrywa. Mm, to będzie double nagranie. Z double walki.
Wiesz, jaki jest mój najlepszy, najlepsza broń?
Ja gościa zabiłem na dwa hity.
<laughs>
Tak.
Dobra, gdzie jest
Co?
Ender Perłę mam.
ten? Chodź tu, Kapi.
Córko moja. Co się stało?
Słyszysz tam?
Chodź ze mną w FIFA grać, tam pierdoły jakieś
Ło.
Chodź tu,
Ej, będziesz chciał Ender
Minecraft.
Kapi.
Perłę?
No nie mogę przez ten wyłączenie tego czatu, nie mogę teraz wyjść z Skywarsów.
Czemu?
No bo...
Escape.
No nie mogę!
No to włącz czat jeszcze raz, tylko włącz same komendy sobie po prostu. No.
O, cześć Maciek. Za tobą jest.
O kurde, wpadłem w pajęczynę. Ale to, to dobrze, bo...
Ej no weźcie, wyjdźcie, proszę was!
Bajo. Jesteśmy w środku areny.
Nie wiem. Teraz nagrywam. A ile, ile jest osób żywych?
Ej, Maciek, chcesz Ender Perłę?
No.
Świnie wykiwały mnie.
Maciek ma skina świni.
Tylko świnie siedzą w teamie.
Ej, łap. Maciek.
Kurde, się zepsuję zaraz normalnie, no.
Ej, tam jest. Maciek, tutaj.
Głupia konsolo.
Ej, wiesz jak...
Ale laguje.
Ej, wiesz jaki masz fajny skin?
No.
Steve'a z nosem i łusami.
No. A gdzie jest ten? Ile jest osób żywych?
Trzech.
A kto jest jeszcze?
Trzy osoby. Gościu z diaksowym jest.
O, tam jest jakiś. Poczekaj, się tepnę. Perełka. Ja mam łuk myśliwego.
Bum. Bum. Spalił, pali się ten typek. Bum. O, zabiję go.
Dobra, mam całego seta.
Kapi.
Co?
Czekaj, też chcę trochę z tych skrzyń coś zabrać, bo ja nie mam seta.
Ej, łap. U. U.
Już, poczekaj, co to jest za maska?
Nie bijemy się na pięści, okej?
No na razie nie, poczekaj, tylko sobie wezmę mieczyk.
Ostatni zostaliście?
No.
No. Ja te kloty. Dziękuję. Ochron... Protek...
Obdawiacz to jest najlepszy miecz. Ja już miałem pół serduszka i koleś ze mną się bił i już wygrałem. Wygrałem.
Dobra.
Poczekaj.
Trzy.
Chcę sobie zrobić jakąś rzecz fajną.
What the fuck, jakiś koleś mnie bił.
To jest nieuczciwa walka, wiem, ale... Bo ty masz blaze.
Czekaj, jeszcze zenchantuję buty, okej?
Okej. Czekaj, moje diaksy.
E, ochrona jest.
Ja kopię diaksy.
A nie, jeszcze ostatnie.
O. Mam diaksowy miecz.
Ochrona to jest policzką. Dobra, bijemy się?
No. Trzy.
Trzy, dwa, jeden.
O nie.
Wygrałem. <laughs>
No szlak mnie zaraz trafi.
Dobra, to wchodzimy na arenę.
Dobra.
Dobra.
Musimy zabić wszystkich.
Dobra.
Eee, czy, siema, nie ludziska, tutaj Harek i dzisiaj pogramy sobie w Skywarsy na Vertez Hubie. Jest ze mną e, ten oto tutaj pan e, Kajeko raz, dwa, cztery W P i Kapiziom kropka P L.
Cześć. Arek zaczyna nagrywanie w środku mojego nagrywania.
Halo?
Dam e, wam linki, w opisie dam wam linki do ich kanału.
No fucking. No, no fucking. No fucking.
Dajcie łapki w górę!
Dajcie łapkę w górę i subika, jakby jesteście tacy hojni.
A jak nie jesteście, to też dajcie, bo jak nie, to w ryja.
I, i oglądajcie moje odcinki z C S G O.
Nie ma C S A Global Offensive.
Arek multiplayer.
Mam i nagrywam. Już mam dwa, już mam trzy odcinki.
Sitowskiego.
No i co?
Gdzie, gdzie jest druga? A, tam jest. Jeszcze jest trzecia.
Ale to o to chodzi, żeby tak się nagrywać.
O, ale mam dobre itemki. O,
Też mam dobre, mam lepsze niż wy pewnie.
u, u. No pokaż.
Obama jest.
No pokaż się. Panie, mam obdawiacz.
Gości mnie chce w nasionka bić.
Mam obdawiacz.
A ja nie mam obdawiacza, właśnie mam Witcher Mroku.
Ja mam obdawiacza.
Czekaj, to typa.
A masz roku? A masz roku?
Uciekł. Ej, kto mnie klepnął?
Witcher
Kapi!
Witcher roku.
A to ty, Sorka!
Co to jest?
Sorka, masz.
Mroku, Witcher Mroku.
Świniaku.
A Witcher to jest wiedźmin.
Miecz, miecz.
Świniaku.
To ja!
No wiem, bo typka chcę.
Mroku. Ups.
Ty...
E no Maciek, dlaczego ty mnie biłeś, co?
No nie ciebie! Nie ty... On ma Blaze'a!
Lejta.
O Jezusie, co jest, co jest, kto mnie nabija?
No wreszcie.
No, kto mnie zabił?
O dobra, Kapi, Kapi, chodź
Kapi!
Co?
tu. Kapi, chodź tu.
Ale ty jesteś!
Ja chciałem tamtego gościa zabić.
Ja nie mogę. Dobra, zaczekaj, zaczekam aż.
Jak mam dla ciebie.
Ja, ja zabiłem tamtego gościa, a ty mnie zabiłeś. Dobra.
No.
Sorka.
Kapi, tam pod spodem są trzy skrzynki.
Ja ich pogonię.
No wiem.
Trzecia skrzynka, weź.
Gościu na ciebie się patrzy.
Chłopcy, musicie kończyć, pora zmienić pieluszkę.
Nie zabijecie go z łuku. Kapi, przeleć się tutaj do niego, on jest słaby.
Ej, masz. Maciek, masz. Masz dobry mieczyk?
No, mam obdawiacz.
A to nie potrzebuję tego. Nie, nie chcę ci też.
Kapi, szybko, tutaj przeleć się Blazem, bo on zaraz będzie do was... On strzela z łuku!
Kapi, przeleć się!
Co robi?
To jest nielogiczne.
Udup go, udup go, udup go, udup go, udup, udup go, udup, udup go.
Ej, jak on mnie zabił?
Co ja teraz zrobię?
Wy, wy, wypchnął się, nie?
Co ja teraz zrobię? Nie mam Blaze'a.
Ale on cię udupi, Maciek.
Nie, skąd możesz wiedzieć? Ja mam obdawiacz.
No to szybko, te, szybko przychodź do niego.
Nie, bo on mnie zrzuci z łuku.
No to w połowie się zatrzymaj. O, tutaj jest trzecia skrzynka.
No pod spodem jest trzecia.
No wiem, bo to...
Z kim mam wygrać, Michał?
Ej,
Co?
Z kim mam wygrać?
Michał, chodź na wyspę Maćka.
Bayernem.
Reprezentacją gram.
A, no to graj Holandią kontra Polskę.
No gram Polska, no Polska.
No to kontra Holandia.
No przestań wygram, no z Hiszpanią wygrałem osiem dwa, z Anglią trzy dwa chyba, czy jakoś tak.
No to nie znam, Argentyną graj, będzie Messi i Aguero.
No dobra, zagram Argentyną.
No.
Szybki mecz.
Polska.
Ej, to cała dobrze leci, czy źle? Maciek.
O kurde.
No nie masz szans, Maciek, ale wiesz. Um...
Skąd wiesz?
O, trafiłeś go, o, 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 o.
Ja go sto razy trafiłem już.
On się wkurzył się.
Nie mam, nie mam już strzału. Nie, on ma strzał.
On ci zaraz strzeli.
Argentyna powiada.
Ej,
Spadniesz.
Jest Argentyna.
Michał, ile masz zabitych?
Co? Cztery osoby.
Dobra.
Ej, trzysta pięćdziesiąt sześć.
Niedobrze.
No bo ty grasz dłużej ode mnie na Vertez Hubie.
Ej, trzysta pięćdziesiąt sześć.
Walimy Argentynę.
FIFA trzysta pięćdziesiąt sześć.
Ja i tak gram więcej na Vertezie na innym koncie. Tam na innym koncie to ja mam dwa tysiące zabić, bo na serio bardzo dużo grałem.
Walić Argentynę.
O, Maciek, on się do ciebie kopie.
No wiem, widzę. No chodź tu, brzuszko.
Walić Argentynę.
On będzie do ciebie skakał.
On ma zerowy poziom.
Nie, siódmy.
Siódmy.
Nie zerowy?
Taki jak ja.
A ty, Maciek, jaki masz poziom? Trzeci, ja mam drugi.
No ty nie skacz na mnie, bo jeszcze zginę. To jest... To jest...
No i tak się skończy, że zginie.
Maciek!
No weź typie, nie rób sobie tam jakieś...
Ty masz ubijać?
No.
Ej, to zabij... Ubijać ma odrzut pięć, to bardziej go odrzucaj.
No, ubijaczem, ale ja tam nie sięgnę. On mnie w T N T rozwalił. No weź. Hop.
<laughs>
Dziękuję, dobranoc.
Co? Aha. Myślałem, że jakiś kind of joke.
No i co teraz? Skończy ci się... Skończył ci się kobelek. I co teraz? Nie mam, nie mam strzału.
Ja chyba odpalę nie, za chwilę Huzuni.
No!
Mięsko.
Maciek, on będzie teraz T N T chyba stawiał znowu.
Mesko. No wiem.
On skoczy, skoczy, skoczy.
Nie, T N T. Maciek, biegnij tam! <laughs>
Nie. Um.
Jezu, gościu się chyba wkurza.
O nie! Nie!
Od tyłu go wziął, tak go, wiesz, tak go.
Robił mi plecy.
Dobra, no, szybko, jakie, jaki, jak, um, i kapiziom kropka p l.
Aj!
Elo, elo, tutaj robię.
Ale robimy przybliżenia.
W opisie będą, um, będą, będzie link do ich kanałów.
Tam jest pewnie Kapi.
I rozmiar gaci.
Ja go nie widzę. Ale Kapi, no nie.
O, dobra, gramy szybko jakoś.
Maczuga Herkulesa.
Spróbuję itemki zebrać i, i spróbuję zrobić to, żebyśmy, żeby wygrał.
M L G. Tu, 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 tu.
Albo żeby któryś z nas wygrał.
Harek! Harek! Mam nadzieję, że, że to ja wygram.
A jak nie gadaj się.
Miej sobie nadzieję.
No i mam taką nadzieję, bo jestem szczęśliwym chłopcem.
No co, że jesteś szczęśliwym.
Lo, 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 gówno. Lo.
Aj!
Aj. Aj. Już do mnie idzie?
Aj, o ile tu.
Jest, zabiłem go.
Ci tutaj zaraz kurde pogra.
Nie, jak, jak ja stąd wyjdę? Zrobię domek sobie.
Cześć Maciek, jesteś chory.
Czek. O, dobra, poczekaj.
Już kogoś zabiłeś, Kapi?
Kapi.
No.
No Kapi już zabił, bo on ma tego, on ma Blaze'a. On może się szybko, szybko do kogoś...
Kapi, ja się do ciebie kopię. T N T.
To będę próbował strzelać.
No nie strzelaj we mnie.
Dobra. Ja do Maćka idę, bo on ma kłopot.
O kurde, jakiś typek tutaj chciał skoczyć. Ale nie zaskoczył.
Maciek, pomogę ci.
Dzięki.
Nie! Jest!
Zginąłeś?
Nie! Bo na dole jest woda.
Ale zdjął znowu, kurde, w ostatniej chwili ale średnio.
Ale dobra, to ty Harek. Tu jest jakiś... Tam jest typek. Hop.
Maciek, jestem pod tobą.
Hop. Fajnie. Czekaj. No nie, on gdzieś słabo.
Dziesięć, dziewięć.
Kapi!
Jestem pod wyspą.
O nie.
I kucharka czy do siebie, do siebie.
Do mnie idź. Ty, ty może Blazem przylecieć przecież. A ja nie mogę.
Jest! Nie! <laughs> Pomóż mi!
Co? Gdzie jesteś?
Ja jestem na środku.
Ma zerowy poziom ma ty.
Ja?
No.
Nie.
Ma zero.
Nie.
Ma trzeci poziom.
Nie zerowy.
Ha! Masz w dupę.
Ratuj mnie, żeby z- mnie nie zestrzelili, okej? Zabiłeś kogoś.
No wiem. O kurde! Kapi, no szybciej. Nie, ilu osób zostało?
<laughs>
Czterech.
Ja ledwo tutaj walczę o przetrwania ten...
Kapi, ja się śpieszę, ja się śpieszę do pracy. Proszę, proszę trochę szybciej. Mógłbyś?
Ja jestem już. Ale fajnie, że podbiegł.
Jezu!
Wow, na gościa solówkę.
Sora, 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 przepraszam cię, Kapi, tylko przez przypadek.
Wow, Jezus, coś mi...
Gdzie jest jakiś typek? Jakiś czte- czwarty typek jest.
I dlaczego ty tak idziesz dziwnie?
Ja idę do góry.
Przecież tutaj jest wyjście.
Cześć.
Tak? Nie zauważyłem nawet.
Cześć.
To jak warto. Szukam pół odcinka wyjścia.
Dobra, ja, ja nie żyję, tylko wiesz, ja biję.
Zabiłem go. Zabiłem typka.
Boksa mam znowu.
Dobra, ma, jest gites, ile jest? Są trzy żywi. Aha, dobra.
Bijemy się?
Czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Czekaj.
Cztery, one, two, three.
Two, three! Już!
Jak? No wszyscy mnie udupili.
Jezu!
No nie, udupili mnie.
Ja ci udupiłem.
Michał wygrał.
Nie.
Kapi wygrał.
Nie, jeszcze nikt nie wygrał.
Ciekawe kto wygra. Poczekaj, gdzie jest Harek? Harka nie widać. Harek zszedł na dół, a Kapi go sklepie.
No się wziąłem tylko
Bo Harek to umie się klepać.
Ja to
No nie.
No nie!
Aha.
<laughs> Nie.
Dobra, więc... Y, wie, więc na to kończymy ten odcinek z M L G Nosem.
Western jeszcze. Part. Part.
Więc cześć. Koniec. Do widzenia.
Part jeden.
Dobra,
Dziękuję.